Cześć, witam wszystkich na kanale Ninja Trading. Dzisiaj pohandlujemy i prowadzimy analizę techniczną, taką jaka jest zyskowna, żeby zobaczyć, jak naprawdę tą analizę techniczną prowadzić. Także zobaczcie, na przykład mamy tutaj parę walutową i już prowadzimy analizę techniczną. Ja już widzę, jaką transakcję tworzyć, tak. Mamy tutaj euro C A D, trzy minuty niżej i dlaczego niżej, zobaczcie. I teraz chwilkę uwagi, chciałbym poprosić do dołączenia do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group. Prowadzimy tutaj dwie sesje handlowe dzienne. Dzisiejsza sesja zamknięła się w plusie, mamy osiem plusów dzienne, było dwie sesje po cztery plusy. Także prowadzimy sesje handlowe o godzinie czternaście i godzinie osiemnaście, tak? Tutaj mam, zawsze piszę, o jakiej godzinie prowadzę handel. I także jeżeli chcesz dołączyć do grupy, to link będzie w opisie temu filmiku, tak? Dwie sesje o czternaście, o osiemnaście. Daję jeden sygnał za sesję, także masz dwa sygnały dzienne. Na przykład tutaj zobacz, mamy euro U S D, niżej trzy minuty i mamy plusa, tak? Pokazuję wszystkie wnioski. Także poproszę o dołączenie do grupy. I również chciał pokazać narzędzie techniczne. Jest to robot handlowy, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Możesz wybierać dowolną parę walutową i dowolną ramę czasową i prowadzić analizę. Bot wydaje wnioski, na przykład wejście w dół, wejście w dół, otworzyć transakcję w dół i mać zysk. Jeżeli chcesz otrzymać tego bota, link będzie w opisie k temu filmiku. Jeżeli prowadzimy analizę techniczną, zawsze musimy zwrócić uwagę na wszystkie wskaźniki, na to, co dzieje na wykresie w ogóle, co pokazują wskaźniki i to będzie prawidłowa analiza techniczna. Zobaczcie, mamy tutaj tendencję wzrostową, tak, i na wskaźniku R S I też cena idzie w górę, tak, w takim kierunku. Ale w ogóle jest już blisko do strefy wykupienia, tak, co będzie powodować ten odwrócenie ceny. Zobaczcie, na przykład, tak, było tutaj, e, też pokazywał, e, ten, te poziomy pokazywały, że była cena wykupiona i teraz tym, na tym wykupieniu będziemy czekać, że cena odwraca się w górę, bo wszystkie wskaźniki pokazują, że naprawdę cena dochodzi do tego poziomu. Czym to jest poziom wykupienia? Wykupienie to jest poziom, na którym już cena nie jest, e, nie mają interesowania kupować na tym poziomie, tak? Dlatego, że cena jest, ma cenę wyżej, czym ona jest, jest cena rynkowa wyżej, czym musi sprzedawać ten aktyw, tak? I to powoduje spadek, że nie chcą kupować na tym poziomie. I zobaczcie, naprawdę, mamy tutaj już świeci czerwony, tak, na tym poziomie, że cena doszła do tego poziomu wykupienia i to jest poziom oporu dla naszej ceny, tak? I na poziomie oporu już nie chcą kupować, ale w ogóle, jeżeli sprawdzić na trzydziestominutowym wykresie na przykład, tak, też mamy taki poziom y, tendencji taką wzrostową, zobaczcie, ale w ogóle jeżeli sprawdzić na wykresie, tak, to mamy już poziom, który będzie tu cenę odwracał, tutaj poziom oporu, który będzie wpływał, że cena wcześniej już odwróciła się na tym poziomie. Zobaczcie, był taki ruch. I tutaj też jest, nie jest zainteresowanie, żeby kupować, a będą sprzedawać na tym poziomie. Także czekamy odwrócenie w dół. Zawsze musimy sprawdzić te poziomy i kiedy handlujemy od poziomów, musimy zobaczyć na różnych wskaźnikach. Na, ja korzystam z wskaźniku R S I, który pokazuje mi, że cena jest wykupiona lub wyprzedana. Tak? I kiedy jest cena wykupiona, wchodzimy w transakcję i mamy plus, bo na tym poziomie po prostu psychologia tradingu pokaże, że na poziomie wykupienia nie kupują, tak, a chcą sprzedawać. Nie ma interesu kupować, żeby na tym poziomie i dlatego cena to powoduje spadek i cena e, idzie w dół, tak. Ale zobaczcie w ogóle na ruch, e, jakie są świeci na Pocket Option, tak, to pokazuje, że naprawdę jeszcze byki handlują i medwiedzie też, ale w tym, w tym, w tym momencie, kiedy już cena znajduje się w e, poziomu wykupienia, uczestniki rynku już nie kupują aktywy, tak, to i to powoduje spadek. I zobaczcie, teraz czekamy jeszcze trochę zamknięcie. Zawsze kiedy handlujemy od poziomów, na tych poziomach jest duża zmienność, tak? I zobaczcie na przykład tak jak tutaj jest cena blisko do poziomu otwarcia, dlatego że handlujemy od poziomów, tak? Kiedy jest, jeśli jest duży taki, taka e, e, walka między bykami i niedźwiedziami, tak, na tym poziomie, to i powoduje takie ruchy blisko do poziomu otwarcia transakcji. Ale już jest, mamy plusa, jeżeli nie był plus, może, mogę już otworzyć pokrywanie, tak, ale w ogóle mamy plusa i zobaczcie, tak, cena dochodzi do tego poziomu, jaki mówiłem, do poziomu oporu, tak, ten poziom powoduje, że cena będzie odwracać się w dół, dlatego że jest, nie jest, mamy interesu w tym poziomie już kupować. Także taka analiza techniczna powoduje, że kiedy handlujemy od poziomów, musimy rozumieć i psychologię tradingu, tak, zwrócić uwagę na wskaźniki, jeżeli wskaźniki R S I pokazują dywergencję, że cena na wykresie mamy wzrost, a na wskaźniku R S I mamy spadek, to może sygnalizować o tym, że cena będzie zmienić swój kierunek i pójdzie lub w korektę, lub będzie odwrócenie i zacznie się trend spadkowy, tak. I to jest taka szybka analiza techniczna, tak, bo kiedy handlujemy od poziomów, to jest bardzo proste, bo to jest psychologia, tak, kiedy oni chcą kupować na tym poziomie i to jest bardzo dobrze dla początkujących zaczynać handlować lub od poziomów, lub w, w trendach, tak. Także zobaczcie, teraz poszukamy inne pary walutowe, tutaj już wszystko jest zrozumiałe i zobaczcie na przykład na ten par euro, euro U S D, też jest ciekawa sytuacja, to możemy otworzyć transakcję tutaj. To poszukamy pary walutowej na wykresie, oj, na Pocket Option i otworzymy Tutaj dwieście dolarów, o dwieście pięćdziesiąt dolarów niżej trzy minuty i dlaczego niżej? Zobaczcie, mamy podobną sytuację jak na poprzedniej parze walutowej, że też był taki wzrost, ale kiedy już cena dochodzi do poziomu, do poziomu oporu, tak? Mamy tutaj jeszcze jeden poziom oporu. Zwróćcie uwagę na taką sytuację, że wcześniej na wykresie był duży poziom oporu, jaki znajdował się niżej. Teraz mamy poziom, jaki jest przebity, tak? Zobaczcie, tutaj mamy poziom oporu, jaki był przebity, cena poszła wyżej, tak? W ten w trendzie wzrostowym. I, ale mamy, już wcześniej też była taka sytuacja, że na tym poziomie było przebicie, tak? Ale w ogóle zobaczcie, że wskaźnik R S I pokazuje, że tam mamy wykupienie. Ale byki jeszcze małe siły, tak? I podniesie ceny wyżej. Wyżej do tego poziomu, który znajduje się wyżej, jeszcze jeden poziom oporu, tak? Ale w ogóle wskaźnik R S I pokazuje, że cena już straci siły, tak? Miedwiedzie zaczynają być aktywni, tak? I byki nie mają tej siły, jak było wcześniej, tak? I nie ma tego dużego trendu. I to jest sygnałem na to, że na tym poziomie będzie odwrócenie ceny. Bo tutaj, zobaczcie, był poziom wsparcia, tak? Na tym poziomie wsparcia. Od tego poziomu wsparcia też było zawsze cena odwróciła się. I tutaj już mam, mały, był taki poziom oporu. I ten poziom oporu był przebity, tak? I ten poziom, który teraz mamy, może być to fałszywe przebicie, tak? Jak było wcześniej, bo wcześniej też cena przebiła ten poziom. I już czekamy, kiedy cena dojdzie do tego poziomu, jaki był wcześniej fałszywo przebity, tak? Ten znajduje się tutaj. I od tego poziomu będzie odwrócenie ceny w dół, tak? Bo naprawdę w tym momencie już nie ma ceny, nie ma takiego interesu kupować. Także poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczymy. Zawsze musicie pamiętać, że trading jest nie tylko część techniczna, a jest część psychologiczna, tak? Jeżeli już poziom pokazuje, że naprawdę tam mamy wykupienie i wskaźnik R S I pokazuje, że spadek, to wszyscy, kto prowadzi analizę techniczną, zna, że na tym poziomie już nie ma interesu kupować, tak? I na tym, na tym poziomie aktywa nie kupują, co powoduje ten spadek i cena idzie w dół, tak? Lub wchodzi w małą korektę, ale od tego poziomu nie może cena podnosić się wyżej, tak? Bo naprawdę to jest taki poziom psychologiczny, który pokazuje, że naprawdę w tym, w tym momencie nie, nie, lepiej nie kupować aktyw. Ale zobaczcie teraz, byki jeszcze mają siły, tak? Bo naprawdę cena jeszcze nie weszła w ten poziom e, oporu, jaki jest dla, dla ceny i możemy też na tym poziomie otworzyć pokrywanie, jeżeli będziemy mieć minus, tak? E, bo kiedy już mamy poziomy, już znamy, że ten poziom jest duży, ten poziom e, oporu, ale cena jeszcze ma korektę i jeszcze idzie trochę wyżej tego poziomu otwarcia e, transakcji, to możemy otworzyć pokrywanie, kiedy będziemy mieć stratę na pierwszej transakcji. Jest to ryzykowne, ale ja otworzę pokrywanie, dlatego Żeby nie stracić pierwszej transakcji, bo moja analiza techniczna pokazuje, że musi być odwrócenie na tym poziomie, bo cena jest naprawdę wykupiona, tak? Po prostu jeszcze ma, jeszcze ma ten ruch w górę. Zobaczcie, bo wcześniej już było wykupione, ale na jakim poziomie? Na tym poziomie, jaki jest, cena znajdowała się niżej tego, gdzie teraz znajduje się nasza cena, tak? To znaczy, że byki jeszcze będą pchać ceny w górę do tego poziomu wykupienia, jaki jest na wskaźniku R S I i to powoduje, że od tego poziomu już będzie odwrócenie w dół i będziemy mieć plusa, tak? I dlatego ja ryzykuję, kiedy otworzę po, po jeszcze jedną transakcję, tak? Bo pokrywanie ma u dwa razy wyżej koszt niż pierwsza transakcja, ale jeżeli nie otworzę pokrywania, to może mieć straty i analiza techniczna pokazuje, że naprawdę mam wykupienie, tak? I teraz do tego poziomu czekamy odwrócenie ceny w dół i że będziemy mieć plusa i pokrywanie zamknie się w plusie, tak? Możemy sprawdzić na różnych ramach czasowych, gdzie znajduje się cena, ale w ogóle czekamy, że naprawdę będzie plus i to pokrywanie e, ma, przynosi nam zysk, tak? I pokrywa pierwszą stratę, stratę pierwszej transakcji, tak? Jeżeli jeszcze nie znasz dobrze, jak prowadzić analizę techniczną, to najpierw musimy nauczyć się prowadzić tą analizę techniczną, bo żeby nie mieć straty, tak? Bo naprawdę jest to poziom wsparcia oporu, on jest taki poziom psychologiczny, tak? I różni tradery mogą te, identyfikować te poziomy po różnemu, tak? Co może powodować stratę i dlatego, kiedy prowadzimy analizę techniczną, musimy zawsze mieć taką pewność, że naprawdę to jest poziom oporu, a nie znajduje się on wyżej lub niżej, tak? I to będzie wpływać na decyzję i że będziemy mieć plusa czy nie, tak? To najpierwsze, co musimy zrozumieć i, i co musimy nauczyć się, kiedy handlujemy, to jak zidentyfikować te poziomy wsparcia oporu, jak zrozumieć, że cena znajduje się w trendzie lub nie, w jakim trendzie znajduje się, tak? A może być to ruch boczny, tak? I wtedy już podejmować decyzję, jeśli kiedy będzie, będziemy mieć wiedzę na ten temat, to i będziemy mieć zyski, tak? Jeżeli nie ma wiedzy, to będzie, e, będzie ten handel niezyskowny, a po prostu tracimy. Czym więcej czasu stracimy na te prowadzenie analizy technicznej, tej lepsze zyski i takie wnioski będziemy mieć w ogóle z handlu, tak? Bo w różnej sytuacji zdarzą się zawsze na wykresie i jeżeli było wcześniej tak, to i będzie dalej też może być takie pozycje zyskowne lub, lub stratne. Zobaczcie, na przykład teraz już mamy plusa, tak? Jeżeli by nie mam pewności w tym, że naprawdę ten poziom oporu będzie cenę odwracał w dół, to ma, mogę mieć stratę jak i pierwszej transakcji, tak, tak i pokrywanie. Ale zobaczcie, zamyka się pokrywanie w plusie, to pokazuje, że naprawdę analiza techniczna jest prawidłowa.
Gdzie mamy ten poziom oporu, jaki zmieni, jaki odwraca ceny w dół, dlatego że naprawdę zawsze, kiedy, bo tutaj już jest duże wykupienie, tak, zobaczcie, cena poruszy się w górę, tak, jest tendencja wzrostowa, wszystko w porządku, ale zobaczcie, że wskaźnik R S I już pokazuje dywergencję, tak, w ogóle był trend wzrostowy, ale teraz na tym poziomie występuje, że mamy, musi cena odwracać się, tak, potem w trendu wzrostowym cena dochodzi do poziomu oporu i ten poziom oporu będzie odwracał ceny w dół. Będzie. Także po prostu, jeżeli nie znasz jeszcze, jak prowadzić analizę techniczną, to poproszę oglądać wszystkie moje filmiki. Mam dużo te, te, tych materiałów na temat analizy technicznej i pokazuję na praktyce, jak to wygląda. I także poproszę o subskrypcję kanału. I już na dzisiaj już wszystko. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do następnego razu.